Cześć, moi drodzy. Chciałabym powiedzieć miłego poranku, ale niestety już na zegarku godzina 11 i ciężko mi ten czas określić jako poranek. Odprowadziłam dzieci do Siemachy. Dzisiaj Roman, chyba tak lepiej, nie, nie do końca, <laughs> nie jestem pomalowana. Słuchajcie, Roman i Timur dzisiaj w Siemasze. Roman też, ale chodzi teraz tylko jeden raz w tygodniu, bo no dosyć ciężko mu funkcjonować z gipsem. To raz. A Sławka teraz szuka pracownię krawiecką, bo wczoraj na wyprzedaży kupiła sobie dżinsy, ale jest jeszcze nie taka wysoka. Mam nadzieję, że będzie wyższa. Ona chce być wyższą. Ona kupiła sobie dżinsy i trochę za długie. No to musi ich skrócić. I słuchajcie, pierwszy vlog po polsku i od razu taka, nie wiem, sensacja, nie sensacja. Idziemy teraz do salonu i będziemy robić piercing. Nie powiem, jakiej części, możecie mi napisać teraz, ale oczywiście spróbuję to nagrać i no i będzie <laughs> taka pamiątka dla niej zostanie jakoś tak. No dobra, i jeszcze coś. Oczywiście możecie spokojnie poprawiać mi w komentarzach. Tak, normalnie do tego już <laughs> mi jest, nie to, że nie powiem obojętnie, ale spokojnie do tego, mam do tego stosunek. O.
Po polsku. Jezu, są kłamcami.
Kłamcami? Dlaczego? Nie zrobili jej. Co? Jak to Kolczyk w języku, dlaczego?
Kolczyk w języku. Bo od 16 roku życia. A ja mam 15 i mam 16 tylko za 2 miesiące.
Otwieraj.
Jak długo?
Tak naprawdę ja jestem mega zadowolona, że nie zrobili kolczyku.
No, ale sama w dzieciństwie, kiedy miała 15 albo 16 lat.
19 chyba.
19 miałam.
No, a ty masz 15.
język, Kolczyk. Jeszcze jak zdejmiesz go na, nie wiem, na parę godzin, to już nie dasz rady założyć i już go nie będzie.
Na parę godzin,
Jak ci się nie spodoba, to łatwo możesz zdjąć.
Dobra, Uciekam, pa.
Pa. A ja idę do sklepu.
Pa.
Cześć, jeszcze raz. Gotuję obiad bardzo szybko, bo dzisiaj jestem, wykupiłam sobie, nie wykupiłam, zamówiłam sobie bilety do Muzeum Dominikanów o 16 i muszę zdążyć, a już godzina prawie 15, no to nawet więcej. To szybciutko teraz kroję sałatkę. Nie, sałatka, surówka, sałatka. Dzisiaj będzie na obiad sałatka. Chcę z majonezem. Już zmęczona jestem tym sałatką z oliwą. Chcę z majonezem. I karkówka grillowa. I tyle.
O, już słyszę, że coś tam się gotuje.
Tak. Tak. I tyle. I to będzie taki obiad. I jeszcze klima włączona. Pierwszy raz za lato włączyliśmy klimę.
O Jezu Maria, Natalko, wiesz, ile to pieniądze będzie?
I mi to nie obchodzi, mi jest gorąco, <laughs> naprawdę. Nie wiem, ile jest stopni na zewnątrz, ale bardzo, bardzo jest gorąco. Tak. Co tutaj? Papryczka, pomidorek malinowy, ogórek, cebula, sól. I jeszcze.
Sól, pieprz.
Sól, pieprz będzie i jeszcze będzie krop. Krop? Nie, krop to jest woda gorąca, to znaczy koperek. Koper musi jeszcze być. O. Tak, no i co? I jeszcze coś chciałam wam powiedzieć. Ciężko mi. Nie myślałam, że będzie mi tak ciężko zapisywać filmik w języku polskim. To takie...
Okazało się, że po prostu rozmawiać bardzo łatwiej.
Tak, na live tak, a o tak, no trochę ciężko mi. No dobra.
No bo
Nie rzucajcie we mnie klapkami.
no wiem, o co chcesz powiedzieć, bo czasami po prostu nie możesz dobrać jakiegoś słów.
Odpowiednich słów.
No.
Tak. Tak, no i co? I koperek już gotowy. Super. I jest w domu balagan.
No. No i co? Nam smacznego, no a wam chyba też.
Smacznego.
Tak?
Tak. Jeszcze pieprz, pieprz. Ja dalej zwiedzam muzeum. Muzea. Uwielbiam <laughs> polskie muzea. Siadasz i oglądasz filmiki, popatrzcie.